Sprawdzić, czym tak naprawdę są kluski po bałtowsku, postanowiliśmy dokonać małej operacji na jednej klusce. <clears throat> Oto kluska standardowo składa się z części kluskowej, z pieczarek, sztuk wiele, oraz z tak zwanego mięsiwa. Mięsiwo rzekomo z dinozaura, a w efekcie mięso wieprzowe. <clears throat> Wykonamy teraz pierwsze cięcie. Pacjent jest pod narkozą. Uwaga. <clears throat> Cięcie wykonane, aczkolwiek może nie do końca skuteczne, ponieważ nie trafiliśmy na mięso. W takim razie wykonamy drugie cięcie. O, proszę. I oto jest kluska w pełnej okazałości, a raczej w swym przekroju. Smacznego. No i kluchy, bałtuchy oraz insze cudaki mamy zjedzone, brzuszki pełne.